Podczas 20. posiedzenia Sejmu IX kadencji odbyła się debata oraz głosowanie nad wotum nieufności dla ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobro. Wniosek przedstawił poseł Koalicji Obywatelskiej Borys Budka.
Dzisiejsza debata nad wotum nieufności jest symboliczna. Ta debata jest aktem oskarżenia. Aktem oskarżenia nie tylko dla ministra sprawiedliwości, ale wobec całego rządu PiS, a w szczególności wobec wicepremiera Jarosława Kaczyńskiego, który od 6 października jest formalnie odpowiedzialnym za bezpieczeństwo Polaków i od 6 października jest politycznym nadzorcą ministra sprawiedliwości.
Szkoda, że poseł Borys Budka w ten sposób oskarża Jarosława Kaczyńskiego. O wiele lepiej by to wyglądało, gdyby zgłosili osobne wotum nieufności właśnie dla wicepremiera Kaczyńskiego. Ciekawe, czy kiedykolwiek się tego doczekamy.
Oskarżam, że działając wspólnie i w porozumieniu z ministrem sprawiedliwości zniszczyliście polski wymiar sprawiedliwości. Powierzając politykowi funkcję prokuratora generalnego, doprowadził pan, panie wicepremierze Kaczyński, do totalnego podporządkowania prokuratury jednej partii politycznej, waszej partii. Zniszczyliście Ministerstwo Sprawiedliwości, budując na jego miejscu Ministerstwo Bezprawia i Odwetu, Ministerstwo Zemsty i Hejtu, niszczące prawo, rujnujące niezawisłość sędziów i niezależność prokuratorów. Stworzyliście z prokuratury i części sądownictwa mechanizm zastraszania i szantażu. Wprowadziliście program Bezkarność Plus dla kolesi, znajomych waszych ministrów, handlarzy bronią, by w czasach pandemii mogli bezkarnie bogacić się na majątku publicznym, narażając zdrowie i życie milionów obywateli. Używacie prokuratury do zastraszania lekarzy. W ten sposób niszczycie zaufanie do systemu opieki zdrowia w najtrudniejszym dla niego czasie. Tak, panie Kaczyński, jest pan tchórzem. Podkreślam to jeszcze raz. Jest pan tchórzem. Nie przyszedł pan nawet na tą debatę bronić ministra, który formalnie panu podlega. I stanowczo z tego miejsca obiecuję, odpowie pan za ten akt agresji wobec bezbronnych Polaków. I tak samo każdy, kto będzie postępował zgodnie z pana rozkazami, bo to jest przestępstwo.
Chciałem zaznaczyć, że to już drugie wotum nieufności dla Zbigniewa Ziobro w tej kadencji Sejmu. To pierwsze skończyło się totalną klęską opozycji, więc tak naprawdę wątpię, żeby ktokolwiek z rządu bał się tego typu gróźb. Dodatkowo nie muszę chyba przypominać, że we wrześniu 2015 roku zabrakło 5 głosów ze strony koalicji PO-PSL, żeby postawić Zbigniewa Ziobro przed Trybunałem Stanu. Niestety, w tamtym czasie kilku posłów PO-PSL nie przyszło na głosowanie i dzięki temu do dnia dzisiejszego Zbigniew Ziobro pozostaje bezkarny.
Odpowie pan za ten akt agresji wobec bezbronnych Polaków.
To zabawne, że dzisiaj Borys Budka wygaduje takie rzeczy publicznie z mównicy sejmowej, wiedząc, że mając potrzebną większość w Sejmie, nie doprowadzili w 2015 roku do ukarania Zbigniewa Ziobro. Następnie wypowiadali się inni posłowie opozycji, zarzucając ministrowi sprawiedliwości przeróżne rzeczy. Szczerze mówiąc, była to chyba najgorsza i najmniej merytoryczna debata, jaką oglądałem w tej kadencji Sejmu.
Przyjrzyjmy się, jak działa sprawiedliwość pod rządami orłów prawniczych spod znaku ministra zero. Gdzie nie przełożysz ucho, tam bezradność, niekompetencja i zapaść. Usprawnienie procesów sądowych – zero. Przyspieszenie procedur prokuratury – zero. O, przepraszam, przepraszam. Turboprędkość i sprawność, jeśli trzeba uruchomić machinę przeciwko niewygodnym politykom i niepokornym obywatelom, a zwłaszcza obywatelkom. Tańsze postępowania sądowe, tak aby były dostępne dla obywateli – zero. Pomoc ofiarom przestępstw – zero. Fundusz Sprawiedliwości już dawno przestał pełnić swoją pierwotną funkcję. Stał się źródłem publicznych pieniędzy dla finansowania politycznych zachcianek Ziobry i jego przybocznych. Gdzie się podziało finansowanie dla ofiar przemocy? Gdzie się podziały pieniądze Polek i Polaków, które miały trafiać na resocjalizację więźniów? Gdzie jest kasa na pomoc ofiarom przestępstw? Ile na to wydaliście? Zero. A dla Rydzyka miliony.
Nie dziwcie się, szanowne panie i panowie posłowie z PiS-u, że opozycja chce odwołać ministra Ziobro. Przecież jeszcze parę tygodni temu sami chcieliście go odwołać. Wieść gminna niosła, że pan premier Morawiecki nie chce w swoim rządzie mieć ministra Ziobro. Więc nie dziwcie się dzisiaj, że opozycja surowo recenzuje poczynania ministra Ziobro. Ubezwłasnowolnienie i zwasalizowanie niezależnej prokuratury. Represjonowanie i szykanowanie niezależnych prokuratorów. Niszczenie niezależnych sądów, instytucji z nimi związanych i psucie prawa. Obsadzanie wymiaru sprawiedliwości w myśl zasady BMW. Bierny, mierny, ale wierny. Zapaść kadrowa w sądach, które dzisiaj powoduje to, że terminy miały się skracać, a co? Wydłużają się. Za represje wobec niezależnych sędziów. Za wywołanie postępowań przeciwko Polsce w Unii Europejskiej i groźbę przez to zablokowania Polsce funduszy Unii Europejskiej. Za zmiany Funduszu Sprawiedliwości, który zaczął finansować partyjne cele zamiast wspierać te miejsca i te osoby, które na to zasługują.
Za aferę hejterską, z której się ciągle pan minister Ziobro nie wytłumaczył. Za pobłażliwe traktowanie swoich kolegów partyjnych. Aż nadto tych przykładów dzisiaj widzimy. Czemu wójt, burmistrz, prezydent miasta nie może złotówki bez podstawy prawnej wydać? A pan premier Sasin mógł i prokuratura nie widzi w tym nic złego.
Za 7 grzechów głównych ministra Ziobry rozgrzeszenia nie ma. Za pychę, do której obrony stworzył w resorcie armię internetowych hejterów. Za chciwość, czyli nadużycia w Funduszu Sprawiedliwości. Za nieczystość, tajne wytyczne chroniące pedofilii i umorzenie postępowania we własnej sprawie sprzeniewierzonych środków europejskich. Za nieumiarkowanie w zatrudnianiu swoich kolesi. Za zazdrość, opozycję Jarosława Kaczyńskiego, przez którą ścigał się z nim na upadlanie osób LGBT+, kobiet czy ekologów. Za gniew, który kiedyś zabił Barbarę Blidę, a dzisiaj podpalił polskie sądownictwo. I za lenistwo, bo nie da się inaczej nazwać opóźnień w informatyzacji KRS.
Poseł PiS Michał Sak przedstawiał spektakularne sukcesy Ministerstwa Sprawiedliwości.
Poradzono sobie z mafią VAT-owską, poradzono sobie z mafią lekową, poradzono sobie z fabrykami dopalaczy, z mafią reprywatyzacyjną, a wy co? Kapitulowaliście, rzucaliście białym ręcznikiem. I tak to wyglądało. Wprowadzono wiele rozwiązań, które poprawiają bezpieczeństwo Polaków, a które nie zostały przez państwa rozwiązane. Skończono z bezkarnością chociażby samochodowych kanciarzy, którzy przekręcali liczniki. Zaostrzono przepisy karne dla pijanych piratów drogowych. Wprowadzono wreszcie realną z prawdziwego zdarzenia pomoc bezpłatną dla Polaków.
Krzysztof Paszyk z PSL przedstawił historię pewnego człowieka, o której chyba nie wspominał 2 miesiące temu podczas poprzedniego wotum nieufności.
Jeden cytat, jeśli pani poseł pozwoli. Wkurza mnie, jak Ziobro na konferencjach cały czas mówi, jak to on jest prawy i sprawiedliwy. Jak to wprowadził reformę sądownictwa, bo wcześniej sprawy ciągnęły się latami. Co było winą systemu i sędziów. A sam daje jeszcze gorszy przykład. Dopuszcza się 2,5 lat zwłoki w mojej sprawie. To powiedział w wywiadzie dla Onetu pan Marek Kubala, przedsiębiorca z Wałbrzycha, który od 20 lat walczy z wymiarem sprawiedliwości i który był przez ministra Zbigniewa Ziobro wykorzystany na cele swojej kampanii. A dzisiaj pan Kubala i wielu innych dopomina się sprawiedliwości, dopomina się rzetelnego traktowania, a nie traktowania jedynie w kategoriach politycznego wyzysku. Pan Marek czeka do dnia dzisiejszego 940 dni na rozpoznanie skargi nadzwyczajnej, sztandarowego Projektu, który wprowadzaliście. Czeka 940 dni i nie może doczekać się jakiegokolwiek sygnału pozytywnego o tym, że w jego sprawie coś się stanie.
Dobromir Sośnierz, biorąc pod uwagę to, co przed chwilą powiedział Krzysztof Paszyk, bardzo celnie podsumował działania rządu, prokuratury, Ministerstwa Sprawiedliwości oraz samego Zbigniewa Ziobro.
Wiele musiało się zmienić, żeby wszystko zostało po staremu. Tak można na największym skrócie podsumować te kilka już lat tego operetkowego spektaklu pod tytułem Reforma sądownictwa. Z jednej strony mamy operetkowych reformatorów, którzy śpiewają gromko dobra zmiana, dobra zmiana, z drugiej chór teatralnych obrońców praworządności, którzy śpiewają o biada, biada, ola Boga, koniec świata. Na środku główny bohater piąty rok już mówi, że zaraz ducha wyzionie, a jak żył, tak dalej żyje. Owszem, wygląda nie najlepiej, ale jest to stan kiepski, lecz stabilny. Z punktu widzenia przeciętnego obywatela trudno zauważyć jakąkolwiek różnicę, jakikolwiek efekt tych reform. Cały ten spektakl to jest po prostu przesuwanie strefy wpływów PiSu. Po tym, jak opanowaliście ośrodek władzy wykonawczej i ustawodawczej, po prostu prowadzicie systematyczną ekspansję na teren władzy sądowniczej i wszystkie te reformy są temu celowi podporządkowane i odwrotnie cały lament opozycji, zwłaszcza spod szyldu Platformy, sprowadzają się tak naprawdę do obrony swojej z kolei strefy wpływów, którą to walkę stara się przedstawić jako taką obronę praworządności. Jednak praworządności w Polsce nie ma, nie było i pewnie nie będzie, bo żeby rządziło prawo, to przede wszystkim muszą sądy działać sprawnie, wyroki muszą zapadać w jakimś rozsądnym czasie. Co nam z najlepszego prawa i najsprawiedliwszego wyroku, jak on zapadnie po 10 latach bujania się po sądach? I co się w tej sprawie zmieniło? Nic się nie zmieniło. W praktyce, na przykład w prokuraturze, tak banalna sprawa jak uwzględnienie przez prokuraturę skrytki pocztowej wobec osób, które nie posiadają stałego miejsca zamieszkania, okazuje się dla tej dobrej zmiany po prostu sprawą nie do przeskoczenia. Ja staram się nie mieć zbyt wielkich oczekiwań co do tego rządu, ale w jednej ważnej sprawie liczyłem jednak na dobrą zmianę. Chodzi o naprawdę nabrzmiały problem alienacji rodzicielskiej i jawnej, bezwstydnej dyskryminacji ojców w sądach rodzinnych, obrosłej już wieloletnią tradycją praktyki sądowej orzekającej według linii ustalonej tam gdzieś w zamierzchłym PRL-u, mimo kolejnych prób zmian ustawodawczych nie zmieniającej się. I co w tej sprawie zrobiliście? Nic. O ile poprawiła się sytuacja? W ogóle. Co się stało z poprzedniej kadencji z drukiem 3254, który miał wprowadzić opiekę naprzemienną do polskiego systemu prawa rodzinnego? Powyrwaliście temu projektowi wszystkie zęby, na końcu nikt już go nawet nie chciał. Co dalej z pracą nad tą opieką naprzemienną? Co na przykład z drukiem senackim 63, który jest zamiatany pod dywan Pod naciskiem feministek? Gdzie obiecane tabele alimentacyjne? Co się dzieje w tej sprawie? W Polsce tutaj feministki narzekają w ramach tej dyskusji o aborcji, że zakaz zabijania kalekich dzieci sprawdza je do roli inkubatorów. A czym jest w Polsce ojciec? W Polsce ojciec jest bankomatem i podajnikiem nasienia. Jeśli chodzi o aborcję, to dziecko jest tylko kawałkiem ciała matki, ale jeśli trzeba płacić alimenty, to wtedy już należy do ojca. Alimenty orzekane właśnie z sufitu, które zależą od widzimisię sędziego albo od zamożności ojca, a nie od rzeczywistych kosztów. Co zrobiliście, żeby przełamać automatyzm w sądach rodzinnych, które z automatu orzekają pobyt dziecka przy matce, potem widzenia co 2 tygodnie, zabezpieczenie na alimenty? Jak ten ojciec ma potem wygrać tę sprawę jako niedzielny, weekendowy ojciec? To przecież jest już potem błędne koło tylko. No niestety nie zdążyłem wszystkiego powiedzieć.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję.
Minister Zbigniew Ziobro bardzo krótko odniósł się do zarzutów ze strony opozycji, ponieważ większość wypowiedzi poświęcił na inną sprawę, do której zaraz przejdę.
Mogę tylko powiedzieć, że nie jest przypadkiem, iż ten wniosek został złożony w momencie, kiedy doszło do zatrzymania pana ministra Sławomira N., prawej ręki Donalda Tuska i ważnego ministra rządu Platformy Obywatelskiej, złapanego niejako na gorącym uczynku korupcji. I nie jest przypadkiem, kiedy funkcjonariusze CBA, działając na polecenie prokuratury, odnajdują kolejne skrytki z milionami pochodzącymi z łapówek, że wtedy właśnie taki wniosek jest skierowany wobec prokuratury, która skutecznie wywiązuje się z swoich zadań.
Premier Mateusz Morawiecki przez prawie 10 minut lał wodę i całe jego wystąpienie można podsumować 40-sekundową wypowiedzią.
Naszą zasadą, zasadą, którą kierujemy się, zasadą, którą kieruje się minister sprawiedliwości, jest to, że prawo nie może być niesprawiedliwe dla tych słabszych, że prawo musi w sposób równy traktować wszystkich, że nie ma równych i równiejszych, że ci, którzy są możnymi tego świata, też podlegają prawu. To jest zasada państwa sprawiedliwego, państwa, które w równy sposób traktuje wszystkich swoich obywateli. I dlatego, patrząc na to z perspektywy i makro, i z perspektywy poszczególnych obywateli, wielka reforma wymiaru sprawiedliwości, której podjęliśmy się w 2015 roku, która powierzona została w ręce ministra Ziobry, jest i będzie kontynuowana.
Oprócz rzeczy związanych bezpośrednio z Ministerstwem Sprawiedliwości, opozycja zarzucała również rządowi oraz ministrowi Ziobro wyprowadzanie ludzi na ulicę w czasach pandemii.
Działając wspólnie i w porozumieniu z ministrem sprawiedliwości dla interesu politycznego, rozpętał pan, panie wicepremierze Kaczyński, światopoglądową wojnę. I to w dobie zarazy, w dobie najgorszego od dekad zagrożenia zdrowia i życia Polaków. Sprowokowaliście manifestacje w dobie pandemii. Oskarżam o podsycanie nienawiści, bo wy w tym się specjalizujecie. Nienawiść to wasza broń, którą dziś wycelowaliście w kobiety.
Na Zbigniewie Ziobrze Spoczywa także współodpowiedzialność za pożar, który wzniecono na ulicach polskich miast, za wściekłość kobiet, za wyprowadzenie ludzi w samym środku epidemii na ulicę, za sprowokowanie protestów po to, żeby nieudolnie ukrywać bezradność i niekompetencję całego rządu w walce z koronawirusem. Gdyby miał choć odrobinę odpowiedzialności za Polskę, to sam by dzisiaj odszedł. Ale ja się nie łudzę, że honor, przyzwoitość, odpowiedzialność są przymiotami Zbigniewa Ziobry choćby w najmniejszym stopniu. I właśnie dlatego trzeba go odwołać.
Dobromir Sośnierz poprzednio negatywnie podsumował działania rządu, a teraz wykazał hipokryzję opozycji.
Pan poseł Budka mówił o przyzwoitości, a mówił też o języku nienawiści. To posłuchajcie, co wy i wasi zwolennicy skandujecie na tych protestach. Zobaczcie sobie, pani posłanka Monika Rosa, nie ma jej teraz, pani posłanka Monika Rosa przywitała mnie na proteście palcem, słynnym palcem gestem Lichockiej. Domagaliście się ukarania posłanki Lichockiej? Mam nadzieję, że przeprosicie teraz za posłankę Monikę Rosę. Co tam wykrzykujecie? Jakie tam są hasła? To jest język miłości? To jest język tolerancji? A do czego pan Śmiszek nawiązywał przed chwilą? I wiecie co? Co pan chciał powiedzieć przez to? Pan się solidaryzuje z tym językiem ulicy, z tym rynsztokiem, tak? To gratuluję. Obrońcy kobiet rzucający butelki w obrońców katedry tak, że śmigały obok głowy mojej córki. Tak bronicie kobiet? Mówicie o narażaniu obywateli, a ciągniecie ich na jakieś jedno wielkie koronaparty, które pewnie za tydzień skończy się piżama party na stadionie. O 17 w zeszły czwartek głosowaliście za zaostrzeniem kar za naruszanie obostrzeń sanitarnych. Potem o 19 polecieliście je łamać. To są Himalaje hipokryzji, naprawdę. I ta dezinformacja. Posłanka Pihowicz, która mówi, że będzie groziło śmierć teraz kobietom, przecież przesłanka dotycząca zagrożenia życia kobiety nie została zmieniona. Po co ta dezinformacja? Dolewacie oliwy do ognia tylko we własnych interesach politycznych.
Minister Ziobro odpowiedział na zarzuty opozycji.
Tu nie chodzi o spór demokratyczny, spór w sprawie, która wymaga poważnej dyskusji, która upoważnia również państwa do podjęcia działań, aby zmieniać prawo, zmieniać też porządek konstytucyjny, bo takie są możliwości. Wy tak naprawdę szukacie pretekstu, aby w Polsce wytwarzać ogromne emocje, aby napuszczać Polaków wzajemnie na siebie, aby w dobie pandemii wywoływać jeszcze większe reperkusje i konsekwencje dla tych Polaków, którzy ulegną waszym namowom i zdecydują się zaangażować w ten proces niezwykle agresywnego protestu, wielokrotnie przybierającego formę działań sprzecznych z prawem. Dlatego państwo zawsze w takim wypadku musi stać na straży konstytucji, o której tak wiele mówicie, na straży prawa i wolności wszystkich tych, którzy mają i mogą oczekiwać od państwa ochrony podstawowych wartości. Ta konstytucja i nasze państwo, które przyszło nam kierować, z całą pewnością z tego zadania będzie się wywiązywać.
Wynik głosowania nad wotum nieufności dla Zbigniewa Ziobro z pewnością nikogo nie zdziwił.
Głosowało 449 posłów. Większość ustawowa 231. Za 217, przeciw 232. Nikt się nie wstrzymał. Wobec nieuzyskania wymaganej większości głosów Sejm odrzucił wniosek o wyrażenie nieufności wobec ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry.
Jakie jest wasze zdanie na temat przedstawionego przez opozycję wotum nieufności? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.